Cześć, to jest kanał Double M, jestem Exavius i przedstawię wam dzisiaj pięć najlepszych akcji, które znaleźliśmy dla was w tym tygodniu. Shaco ucieka przed czterema graczami, używa na Rammusie Ignite. Caitlyn zaczyna w niego celować, a Nidalee rzuca swoją dzidę, lecz on świetnie wykorzystuje ultimate skilla, co pozwala mu uniknąć obu ataków. Następnie sprytnie ucieka od Riven, a wcześniej umieszczone pacenki w krzakach zabijają Xeratha i Caitlyn. Drużyna czerwona robi Nashora. Malphite'owi udaje się go skraść. Zaczynają go gonić wszyscy z czerwonej drużyny. Brand przychodzi mu z pomocą, używa Pillar of Flame. Malphite ultuje, a za nim Brand. Wombo combo tych postaci pozwala wyjść cało i zabić wszystkich przeciwnej drużyny. W czasie, gdy czerwona drużyna jest zajęta baronem, Evelynn rozpoczyna backdoor niczym X P K w meczu z S K. Do bazy wraca trzech graczy i od razu nacierają na Ewę, która w tym czasie prawie zniszczyła Nexus. Dostaje ona masę efektów crowd control od Alistara, Udyra, Renektona, a później Ryza. Nie przeszkadza jej to jednak zbliżyć się za pomocą flasha do Nexusa i zniszczyć go. Dużo szczęścia oraz opanowania i to Ewę kończy grę. Vayne broni się pod wieżą, która jest okupowana przez czterech graczy, a Mumu zatrzymuje Vayne. Mumia zostaje odepchnięta, zanim wchodzą pozostali gracze. Shen używa ultimate skilla, zza drzew Heimer próbuje pomóc, a D Carry skupia się na Mumu, który ginie. Taric się teleportuje, z góry przybywa Renekton. Vayne z małą ilością punktów życia bije Corkiego, Taric zatrzymuje Katarinę, która ginie. Świetna gra D Carry oraz zachowanie drużyny pozwala wyjść cało cztery za zero. Pierwsze miejsce to zdecydowanie Ezreal, który samotnie ucieka przed trzema graczami. Zac skacze do D Carry, lecz on wymyka się. S cały czas prowadzi atak, jednocześnie uciekając przed oponentami. Zac używa flasha, S bariery, Glutowi uruchamia się pasywka. A D Carry ultuje w Karmę i zabija ją, a Ahri używa Orb of Deception, lecz nie trafia. Zac pada. Ezreal unika charma, Orb of Deception za pomocą flasha. Ahri ginie, świetna gra tego gracza i triple kill. Jak zawsze mamy dla Was bonus. Przesyłajcie nam Wasze akcje na adres podany w opisie filmu. Zachęcam Was do komentowania i oceniania naszej pracy. Trzymajcie się.